O, ryb, no dobra.
Zrobiłaś go trochę bliżej? Żeby go było widać w wodzie? Jak walczy? Tak?
No.
A może podtrzymasz wędkę, ja spróbuję. O, a puść ją troszeczkę tak do wody.
O, na pewno. Bo nie uciekniesz, nie wolno. Siedź. Mogę ją wyjąć?
Czekaj, czekaj, no nie wiem, czy ją wyjąć. No, próbuj ją wyjąć. Tylko powoli, powoli i do brzegu. Tak ją ciągnij, ciągnij.
O. No, piękny.
Jest, widać go?
No.
A tak tutaj, o.
Też.
No widzisz, to patrz, jeszcze przy takiej nawet wodzie, Gosiu, buszują buszmenki tutaj. Czyli te buszmenki to bardzo lubią to miejsce tutaj.
A wiesz, że on jest największy z tych wszystkich, no.
<laughs> Fajny, nie?
Tak, śliczny, jaką piszę mało.
Sumkę. Puszczamy cię, kolego. Już cię, kolego, puszczam. Widzisz, na koniec zrobiłeś mi uciechę.
Z tych wszystkich, wiesz, coś łowił, to ten największy był.
Ten?
Tak.
Nie, no coś.
Nie?
No przecież ten, co złowiłem, no jak ten?
Ale nie, no z tych wszystkich takich małych.
A, to też nie.
Nie?
Miałem już takiego dwa razy dłuższego.
Tak?
No. Sumeczku, pryskaj. Widziałeś go jeszcze?